Kilkanaście osób skorzystało w sobotę z bezpłatnych warsztatów z zakresu kreowania wizerunku, autoprezentacji i autopromocji. Zajęcia prowadzili jakże wizualna aktorka częstochowskiego teatru Teresa Dzielska i nie mniej kreatywny Ireneusz Czop, aktor łódzkiego teatru.
Jednak wcześniej w Wyższej Szkole Zarządzania panie mogły poprawić sobie humor, czyli makijaż.
Kobieta powinna przede wszystkim o siebie dbać. Czy to będzie makijaż? No, na pewno jakoś skorygować cerę, bo prawda, niemowlaki tylko mają cerę idealną. Natomiast powinna na pewno o siebie dbać, więc cerę korygować i makijaż, chociaż delikatny, subtelny, ale powinna stosować.
Potem aktorzy Teresa Dzielska i Ireneusz Czop rozpoczęli warsztaty, pytając m.in.
Czym jest właśnie autokreacja? Czym jest autokreacja? O właśnie.
Aktorzy przekonywali, że warto kreować własny wizerunek, bo to pomaga w życiu.
To jest bardzo ważne i myślę, że każdy z nas ma to w sobie, stosuje się do tej autokreacji, nawet o tym nie wiedząc.
Ale nie można zapominać, by przy kreowaniu własnego wizerunku być sobą.
My wszyscy jesteśmy jednakowi, tylko są sytuacje i okoliczności, które nas spinają. A więc możemy przesunąć te okoliczności i zobaczyć, że jesteśmy luźni.
A co najbardziej spina samych aktorów?
Chyba to jest to, kiedy trzeba mówić od siebie zupełnie, tak? Kiedy jesteśmy nadzy, bez roli, bez tekstu, który został napisany przez jakiegoś autora, że trzeba uwierzyć w siebie, kiedy nie chowamy się za autorytetem pisarza.
Teresa Dzielska powiedziała nam, że autokreacja w aktorstwie to podstawa.
Tylko jest to inny rodzaj autokreacji, wizerunku aktora i w taki sposób, w jaki pracujemy na scenie, jest to troszeczkę inaczej niż w życiu codziennym. W życiu codziennym to się może przydawać, ale nie zawsze. Ja na przykład prywatnie nie potrafię kłamać i tworzyć czegoś, coś zupełnie, czegoś, co przychodzi mi z łatwością na scenie. Na scenie się bez problemu rozpłaczę, w życiu prywatnym muszę być bardzo poruszona.
Szkoda, że na tak znakomitym szkoleniu było tak mało osób.